Podspodek. Filozoficzna opowiastka dla dzieci i dorosłych. Tekst Agata Widzowska. Ilustracje Tadeusz Sobkowiak. Opracowanie graficzne Ula Ziober. Na początku nie działo się nic. Później pojawiła się góra i dół. A na końcu pojawił się podspodek. Każde podwórko jest inne, chociaż świeci nad nim to samo słońce. Promienie łaskoczą psie grzbiety, głaszczą kocie łapki i podgrzewają mleko w krowich wymionach. Kury, gęsi i kaczki też lubią wystawiać piórka do słońca, a jajka, które znoszą, błyszczą wtedy jak szlachetne kamienie. Tylko podspodek nie mógł się cieszyć promieniami słońca, śpiewem ptaków, gwarem szczekań, miałków, kwików i muczeń. Podspodek był małym krecikiem, a kreciki nie żyją na wierzchu, lecz pod spodem, a tam nie ma słońca. Krecik czuł się bardzo samotny. Słyszał na powierzchni gwar i śmiech, ale nie mógł się bawić ze zwierzętami. Był inny. Wiele razy próbował zrobić podkop, żeby wydostać się spod ziemi. Wykopywał wtedy ogromny kopiec i wystawiał na świat swój mały, ruchliwy nosek. Na prawdziwy świat, którego pragnął, bo ważne jest tylko to, co jest na wierzchu. Zobacz, jakie piękne są kwiaty i motyle, mówiły ptaki. Chodź, poopalamy się pod płotem, zachęcał pies. Dlaczego ciągle siedzisz po ciemku? Dopytywał kot. Udaję ważniaka, gęgała gęś.
Dlaczego podspodek nie bawił się na wierzchu? Mógłby przecież wraz ze zwierzętami wspinać się po pagórkach i biegać slalomem pomiędzy nimi, zjeżdżać z góry na dół. Podspodek nie wiedział, dlaczego tak się dzieje, ale gdy tylko próbował wyjść na powierzchnię, czuł się bardzo, bardzo źle. Bolały go oczy, a do uszu wdzierały się nieznane dźwięki, a wiatr zatykał mu pyszczek. Krecik musiał natychmiast wracać pod spód, do swojego tajemnego, niepotrzebnego świata. Bo to, co jest pod spodem, a nie na wierzchu, nie jest ważne. Tylko w środku nocy, gdy wokoło panowały ciemność i cisza, podspodek wychodził na wierzch. Wtedy jednak był sam, bo wszystkie zwierzęta spały w zagrodzie. W ciągu dnia wielokrotnie próbował wydostać się na powierzchnię, o czym świadczyły kopce usypanej ziemi, którą wyrzucał spod spodu na wierzch. Cały ogród wyglądał wtedy jak piaskownica pełna piaskowych zamków. Zwierzęta postanowiły to zmienić. Skoro nie udało się zaprosić Krecika na wierzch, postanowiły go odwiedzić pod spodem. Pies próbował zrobić podkop, ale jego łapy okazały się za krótkie. Kaczka wepchnęła się do środka tunelu i ugrzęzła. Pies musiał chwycić ją zębami za nogi i wyciągnąć z powrotem. Indyk wrzucił przez otwór w pagórku kolorowe piłeczki do ping-ponga, mając nadzieję, że Krecik je odbije. Ale nic takiego się jednak nie wydarzyło. Kura wpadła na pomysł, żeby znosić i wysiadywać jajka na kopcach kreta. Gdyby takie jajko wpadło do środka, to może wtedy Krecik odniósłby je z powrotem i pogawędził choć przez chwilkę. Nic takiego się jednak nie wydarzyło. Tylko kot miauczał przeraźliwie i sprawiał, że podspodek musiał schodzić pod ziemię coraz niżej i niżej, żeby nie bolały go uszy. Miauczenie bywa bowiem bardzo dokuczliwe, a szczególnie nad ranem.
On jest inny, stwierdziła gęś. Ma oczy, ale nas nie widzi, zagdakała kura. Ma łapki, ale z nami nie biega, dodał kot. Ma uszy, ale nie reaguje, kiedy go wołamy, zakwakała kaczka. Ma nos, ale nas nie obwąchuje, warknął pies. Ma pyszczek, ale się do nas nie odzywa, naburmuszył się indyk. Jest, ale jakby go wcale nie było, zagęgała gęś. My jesteśmy na wierzchu, a on pod spodem, miałknął kot. Nie, nie możemy się z nim bawić, więc nie jest nam do niczego potrzebny, podsumowały zwierzęta i zostały na wierzchu. Pewnego dnia na podwórku pojawił się ohydniak. Przybył nie wiadomo skąd i nie wiadomo po co. Nie był ani za gruby, ani za chudy, ani za wielki, ani za mały, ani rudy, ani łysy, ani zezowaty, ani w okularach, ani piegowaty, ani czarny, ani z brodą, ani pryszczaty. Po prostu był ohydny, a słońce oświetlało jego ohydę wszystkimi promieniami. Dzień dobry, powiedział ohydniak do zwierząt i uśmiechnął się. Uśmiech też miał ohydny. Pies odwrócił się do niego ogonem. Kot udawał, że go nie widzi. Kura dziobnęła go w piętę. Kaczka pokazała mu język. Indyk zagulgotał ze złości, a gęś go kopnęła. Ohydniak usiadł samotnie na kopcu kreta i rozpłakał się. Kap, kap, kap. Jego łzy wsiąkały w ziemię, tworząc wielką kałużę nieszczęścia. Nieszczęście przedostało się przez grubą warstwę gleby, aż dotarło do podziemnych korytarzy i zaczęło pukać w sufit podspodka. Kto tam? Zapytał Krecik. To ja, ohydne nieszczęście. Wejdź proszę. Nie mogę. Spotkajmy się na wierzchu o północy. Zgoda.
Gdy nastała noc, podspodek wyszedł na powierzchnię. Nic nie widział, ale od razu wyczuł obecność ohydniaka. Podali sobie łapki i przywitali się pod żyrandolem gwiazd. Podspodek nie widział, ale miał doskonały słuch, czuł zapachy, dotykał i rozpoznawał otoczenie. Tylko on słyszał, że koń musi mieć zmienione podkowy, że pies miauczy przez sen, a kot warczy na księżyc, że lis podkrada kurze jaja, a gęś się szarogęsi. Potrafił usłyszeć westchnienie mrówki i to, co piszczy w trawie. Słyszał nawet, jak zmieniają się pory roku. Ohydniak był miły, ciepły, łagodny i uśmiechnięty. Krecik wyczuwał jego promienny uśmiech i ujrzał ohydniaka oczami wyobraźni. Ohydniak wydał mu się piękny, a piękno działa jak magnes. Rozmawiali ze sobą aż do wschodu słońca i odkryli, że mogą się razem bawić w ciepło-zimno, w ciuciu babkę, w chowanego, w zgaduj zgadula i w wymyślanie cudownych baśni. Podspodek codziennie, a właściwie conocnie powtarzał ohydniakowi, że jest piękny, mądry, zabawny i niepowtarzalny. Ohydniak zyskał przyjaciela i po raz pierwszy w życiu cieszył się swoim ohydnym szczęściem. A trzeba wiedzieć, że szczęście jest zaraźliwe jak katar, więc wkrótce wszystkie zwierzęta zachorowały na szczęście i zaczęły kichać dobrymi słowami. A psik! Lubię koty, kichał pies. A psik! Kocham psy, kichał kot. A cich! Dzień dobry, kichał indyk. A psik! Moi przyjaciele, kichała gęś. A psik! Uwielbiam was, kichała kura. A psik! Bawmy się razem, kichała kaczka. Czasami zwierzęta rezygnowały nawet ze snu, żeby nocą choć przez chwilę pobawić się z podspodkiem i ohydniakiem. Nawet zarozumiały wierzch spotkał się ze spodem na nocnym spacerze pod księżycem.
Ja jestem nad, jestem górą, powiedział wierzch. A ja jestem pod. Gdyby mnie nie było, nie byłoby góry, odparł spód. No tak, każda góra musi mieć spód, zamyślił się wierzch i wyciągnął rękę na zgodę. To, co jest na wierzchu, nie zawsze bywa prawdziwe i lepsze, mimo że jest oświetlone przez słońce. Każdy ma coś ukrytego pod spodem, a czasami są to niezwykłe skarby. Kura na wierzchu była zwyczajna, a pod spodem odważna. Gęś na wierzchu była gadatliwa, a pod spodem jakże samotna. Pies na wierzchu był wyszczekany, a pod spodem bardzo łagodny. Kot na wierzchu był oschły, a pod spodem tak czuły. Indyk na wierzchu był głośny, a pod spodem cichy. Kaczka na wierzchu była niezdarna, ale pod spodem bardzo utalentowana. Ohydniak na wierzchu był ohydny, ale pod spodem piękny. Podspodek rzadko bywał na wierzchu, dlatego nikt nie wiedział, że pod spodem ma złote serce.